Siema, siema, dzisiaj mówimy kolejne zadanie i tym razem mamy zadanie od pana tutaj pływaka. Ukończ czasówkę pływacką w piszczącej puszczy lub koralowym kasztelu, czyli tutaj bądź tutaj. Ja sobie lecę na piszczącą puszczę, no i pierwsze co, lecimy sobie dokładnie na ten mościk i tak jak widzicie, jest tu czasówka, no i sobie ją wykonamy. Wy jeszcze pamiętajcie, żeby walnąć koniecznie subika, łapeczkę w górę, dlatego że kanał cały czas się rozwija, no i chciałem wbić już sześćdziesiąt pięć k subów, także fajnie, jakbyście mi pomogli, dziękuję każdego suba, no i gorąco was zachęcam do wpisania kodu SayKamstar, bo was to nic nie kosztuje, a mi po prostu pomagasz prowadzić kanał z każdym wyzwaniem, także jeśli po prostu z każdym wpisaniem tego kodu, także jeśli pomogą ci w wyzwaniu, to koniecznie używaj mój kodzik. Dobra, co musimy zrobić? Podbijamy sobie na ten mościk, proszę bardzo, ten mościk dokładnie jest na mapie w tym miejscu. Jak mamy tutaj duży most, to tutaj mamy taki mniejszy most i znajduje się on przy tych domkach, gdzie tutaj, no, no w tym miejscu dokładnie mamy znacznik, jest ten most. No i teraz sobie podbijamy, no i jak mamy ten zegarek, no to klikamy go, jeśli go klikniemy, to teraz mamy takie mniejsze jakby kółeczka, no i po prostu musimy podążać za tymi kółeczkami i zbierać, musimy w nie wskakiwać i z każdym takim wskoczeniem w kółeczko jakby zalicza nam właśnie zebranie go, no i musimy zebrać wszystkie kółeczka e, czasowe i dopiero wtedy wykona nam się to zadanie. Generalnie chodzi tylko o to, żebyśmy przeszli taki cały tor i ja właśnie w tym materiale zrobię wam cały to tor tutaj, żebyście widzieli, jak trzeba płynąć. To zadanko jest mega proste tutaj, dlatego że wystarczy, że płyniemy cały czas przed siebie i tutaj też jest właśnie z prądem. E, sobie płyniemy, także jak widzicie, jest to mega proste i wystarczy, dopłyniemy tutaj i już wszystko mamy. To był właśnie cały tor. Również można to zadanie zrobić na koralowym, no ale tak jak mówię, to już zależy od was, gdzie chcecie je zrobić. Ja akurat sobie wybrałem ten tor, no bo moim zdaniem po prostu jest tutaj właśnie łatwo, po prostu płyniecie z prądem, no i tak naprawdę nie ma żadnej chyba możliwości, żeby tego zadania nie zrobić. Jeśli ktoś nie ogarnia, no to również może sobie spróbować wziąć na przykład e, łódkę, też można łódkę śmiało na przykład wziąć, proszę bardzo, e, czy na przykład właśnie z zalewu, czy to na przykład właśnie gdzieś tutaj z rejonów bliżej, na przykład też tutaj łódeczka jest, takie też można śmiało łódką zrobić to zadanie, ale generalnie tutaj jest tak proste, że raczej nie powinien nikt mieć problemu. Zadanie oczywiście warto wykonać, bo jak tutaj możecie zauważyć, jest to zadanie etapowe, także odblokowujemy właśnie kolejny etap dzięki wykonaniu tego zadania. Także myślę, że tutaj nie ma już co przedłużać. Ja bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się ten materiał przydał, że właśnie wam jakoś pomogłem. No i pamiętajcie, żeby koniecznie właśnie sprawdzić wszystkie też e, socjale, czyli Instagram, Discord, serdecznie was tam zapraszam. No i dzięki za oglądanie, to było na tyle, także do następnego, miłego dnia wszystkim, no i powodzenia w robieniu questów. Siema!